Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w 16. już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat zmiany cywilizacyjnej i tego, co się dzieje trochę poza naszymi firmami, ale w związku z naszymi pracownikami. Dzisiaj jestem po rozmowie z działem kadr jednej z dużych międzynarodowych organizacji. Organizacja jest bardzo otwarta, zatrudnia kilka tysięcy osób i tak jak mówią przedstawiciele działu kadr, oni zawsze są, czy byli gotowi do tego, żeby pracować zdalnie. Firma w ogóle zachęcała do tego, żeby taką zdalną pracę wykonywać. Natomiast w trakcie naszego spotkania, w trakcie naszej rozmowy okazało się, że nie pomyśleli o wszystkich elementach tego, co składa się na dzisiejszą pracę ich kilku tysięcy pracowników pracujących ze swoich domów. Mają problem z tym, że ich pracownicy być może są nauczeni, czy że mieli możliwość pracy zdalnej, ale dzisiaj nagle tą możliwość zastąpiła konieczność pracy w mieszkaniu, które nie jest przystosowane do tego, żeby pracował pracownik, jego partner bądź partnerka, żeby przebywały dzieci. Firma w ogóle nie jest świadoma tego, w jaki sposób ich pracownicy mieszkają, bo nigdy wcześniej ich o to nie zapytała. Bo oczywistym było to, że zawsze mogli przyjść do biura. I nikt nie rozważał scenariusza, co zrobić, gdy pracować trzeba będzie z domu i nie będzie możliwości pojawienia się w ogóle w biurze. Co zrobić w sytuacji, gdy jest mąż, żona, dwójka dzieci i pies i wszyscy pracują bądź uczą się zdalnie. Drugim z elementów jest sytuacja, gdzie ta sama firma nadal zatrudnia nowych pracowników. Ci pracownicy, kolejna grupa pojawiła się na początku tego tygodnia w granicach 15 kwietnia. I co się okazuje? Firma się zastanawia na temat tego, w jaki sposób tym pracownikom zapewnić szkolenie wprowadzające do firmy. Jak przeprowadzić onboarding takiego zespołu, którego nigdy w życiu nie widziało się na oczy, bo rekrutacja tego zespołu również była wykonywana całkowicie zdalnie. I trzeci element, jak zarządzać takim zespołem, którego nigdy w życiu nie widziało się na oczy. Organizacja, z którą rozmawiałem, mówi, że ma wdrożone procesy i procedury pozwalające na monitorowanie zarówno czasu pracy, jak i jakości pracy pracowników. I że oczywiście dużo rzeczy opiera się na zaufaniu. Ale nagle się okazuje, że te procesy i procedury nie są przystosowane do grupy pracowników, których nigdy nie widziało się na oczy. Nie jest przystosowane do zarządzania zespołem, który pojawił się w organizacji jako zespół całkowicie zdalny, który nigdy nie pojawił się w biurze.
To, co się dzieje, praca zdalna w modelu dzisiejszym, jest początkiem według mnie dużej zmiany cywilizacyjnej, której jeszcze być może nie wszyscy jesteśmy świadomi, ponieważ będziemy musieli zwrócić uwagę na to, jakie warunki panują w domu lub w miejscu, w którym pracują nasi pracownicy. Być może będziemy musieli się na samym początku zapytać ich, czy oni w ogóle mają miejsce do tego, żeby tą pracę wykonywać. Dzięki serdeczne, do usłyszenia w poniedziałek. Na razie.